Hejka widzowie, w dzisiejszym odcinku jesteśmy na Rudzie Różanieckiej. Zostawcie łapeczkę do góry, subskrypcję oraz komentarz. I teraz e, kuzyni będą wam opowiadać, tylko pierwsze wam pokażę widok. Jest mega gorąco. O, tutaj takie widoki. O, tutaj. Dobra, to... Tak, o tak, no.
No, jesteśmy na Rudzie Różanieckiej już pierwszy raz na wakacjach.
No właśnie, pierwszy raz w tym roku jeszcze to zapomniałem powiedzieć.
No i woda jest strasznie gorąca. Nie jest aż taka gorąca, ale trzeba się przyzwyczaić do niej. Jest fajnie. Dobrze, że jest a, gorąco, bo jakby nie było gorąco, to by była masakra. Już było widać, jak było już od stycznia, że tak w marcu było gorąco, więc już było wiadomo, że lato będzie ciepłe.
No właśnie, woda była ciepła, od razu wpływaliśmy. Troszkę nurkowaliśmy też.
No, dzisiaj,
No, czekaj, czekaj. No.
no i dzisiaj strasznie dużo nurkowaliśmy. Będziemy za chwilę coś zamawiać, tylko nie wiem co, ile będzie się na to czekało.
No właśnie, teraz wieje wiatr, jak widzicie po ręcznikach. Muszę trzymać, bo raz mi prawie porwało.
No, plaża jest strasznie ładna.
No. O, i będziemy chyba w tej restauracji. O, tutaj pytałeś się, czy tutaj można kąpać, to masz odpowiedź. No.
No, parasol nam dwa razy porwało.
No. No.
Jest czasami tak.
O, tam porywa. O. No. Woda jest ciepła, fajna.
Mieliśmy jeszcze rowerkami je, jechać, ale płynąć, ale jednak nie, bo jakoś nie odciął.
No. No.
Parasol nam porwało.
No to już mówiliśmy.
Na szczęście wzięliśmy.
No. Chyba już nam nie porywa, ale wiatr dalej jest.
No.
No, byliśmy tutaj niecałe chyba może godzina trzydzieści.
Ja. Godzina pół. Jestem aż tak głodny, że zjadłbym wszystko, praktycznie wszystko bym zjadł.
Ja już też trochę głodny jestem, ale... No. I zaraz na chlewiska idziemy, jeszcze może coś tam nagramy. Jakiś konkurs może.
E, e, musimy coś wymyśleć fajnego.
Okej. Znaczy ja, ja mu też muszę iść.
No, Nati musi coś wymyśleć dobrego. Ja z moim bratem będziemy odpowiadali. Kto szybciej odpowie, dostaje punkt.
Tylko nie, tylko nie wiadomo, czy dzisiaj, czy jutro.
Dzisiaj albo jutro, więc oczekujcie.
Zależy, czy będziemy mieć siłę jeszcze.
No właśnie, oczekujcie na to, będzie na pewno film.
O, i tutaj też nagrywaliśmy jakieś dwa lata temu, na tym samym, no rok temu.
Rok temu, nie, dwa lata temu, bo rok temu cię nie było.
No, no to dwa lata temu. Nagrywaliśmy w tym samym miejscu właśnie.
No, yy, jak się...
Piękne widoki.
Tylko że jak się nurkuje pod wodą, to nic pod nią nie widać.
No, jedna pani prawie dziecko i była. A proszę pana, y, może pan tu zanurkować? Umie pan pływać? Tak, umiem. No to niech pan zobaczy, czy tam nie ma na dnie jakiegoś, e, jakiejś dziewczynki, bo zgubiła.
No właśnie, o, jeszcze takie widoki. O, woda się rusza, fale są. O. No, tam ktoś piłkę odbija, siatkówkę. A, myślałem, że to ryba, a to, <laughs> a to ktoś przepływa. No dobra, no to już cztery minuty trwa film, to będziemy się już kończyć. Więc co? No to hej, no.